Cześć widzowie, dzisiaj znów robimy najmniejszy sklep, jaki widziałem w życiu na razie. I czekajcie, wyłączę tylko muzyczkę, bo ostatnio nagrywałem i nie wyłączyłem muzyczki gdzieś w innym. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi. No i dobra, biorę chipsy, sodę za chwilę. O tu. I już. Bo ostatnio robiliśmy właśnie taki sklep, najmniejszy, jaki w życiu widziałem. Jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to możecie obejrzeć, znaczy polecam obejrzeć, chociaż tam tylko budowaliśmy, no ale jest i tak ważny. No i dobra. Chwilę czekamy. Kiedyś to będziesz mieć nawet ten. Dobra. No i niech kupuje. No i tak naprawdę mam pomysł. Zrobimy już koszyki i udzielanie kredytu. Normalnie. Już na takim wstępie normalnie. Pierwszy pracownik to też nasz będzie. Jeśli będzie za dużo płatny i nie będzie się nam to opłacać, to oczywiście go zwolnimy. I chwila, bo tu wchodzi. Myślałem, że gość może jest złodziejem. To zbudujemy osobne pomieszczenie. No i tak, tu będzie prowadzić ścieżka, płytki. No i idziemy dotąd. I tutaj będzie tak. O, proszę, biuro. Aj, no trochę za małe, albo za duże nawet z jednej strony, no nie wiem, kurczę, ale zbudujemy to jeszcze raz. I już tutaj budujemy. Proszę bardzo, zaraz tu powstanie biuro. Nawet nie wiem, czy dwa czasem nie powstaną. Ciekawe, czy my sami możemy też udzielać kredytów, czy nie. Ale jak tak, to może będę udzielać. No ale może to może, Bałtyk. No i teraz budujemy ten.
Dach. Tutaj nie potrzebujemy tego. Tylko musimy jeszcze drzwi zrobić. W ścianach mamy... O, tutaj mamy drzwi. Fajne. No i mam nadzieję, że tu się upchnie jakoś te biurko. Czekaj, to... Niektórzy pracownicy potrzebują biurka do pracy. To chyba te jest od udzielania kredytów. No i... A sprawdźmy, czy my też możemy. Zapraszam. Jeszcze zmienię nazwę tego na ten. Można by nawet to nazwać bank. Kurczę, no. Tylko gdzie my tu mamy jakieś tabliczki niestojące na... Dobra, na razie nie. Nie mogłem sobie na razie zrobimy po prostu tak, że zatrudnimy kogoś. No i tak, menadżerowie, strażnicy, przedstawiciele finansowi. No i ty już chyba wiesz gdzie. Naprawdę? Nie możesz tam dojść? No to dobra, dobra, chwila, chwila. Nie mogę dosięgnąć biurko. Dobra, tu wejdź. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. I proszę bardzo, tu będziesz mieć wyjście, wejście. Jakkolwiek to nie wygląda. A jeszcze powiększę to trochę w tym miejscu. I tak będzie finalnie to wyglądać. Tylko dużo na niego zużywam pieniędzy, to może zobaczymy jeszcze, jak to będzie iść. No i już. Ciekawy jestem tylko, czy piosenki... Dobra, only... Czekaj, only 88% co... Nie mogę tego przeczytać. Kafein. Dobra, no i mamy już sklep. Wszystko mamy. Udzielanie pożyczek? Proszę bardzo.
Ty, Paul, ja cię... Ja sprawdzę ciebie, co robisz. Aha, grasz w pasjansa. No dobra, to jedyna gra, która nie ma zabezpieczeń na tym jego komputerku. No to niech sobie gra w tego pasjansa. Dobra, to co ty chciałeś, że nie możesz wszystkiego? Pringlesy chciałeś? Zaraz to załatwimy. Chyba. No nie, nie załatwimy. Na razie musisz się tylko chipsami takimi pocieszyć. No ale już powoli się rozwijamy. Szczególnie jakbyście popatrzyli tutaj, ile pieniędzy mamy. Złodzieje, no ekstra. Musimy bardziej rozwinąć parking, a więc buduję. Do sekcji budowania wejdę i tyle na razie. Chyba wystarczy. Aha. Aha. No to nie. To jak usunę, to będę mieć tyle samo, co. Dobra. I to chyba powinno wystarczyć. Nie, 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 nie. 1000, 2000. No i już powoli ruch może się robić w sklepie. Jesteś zatwierdzony. Tu do naszego banku zapraszam, czy jak to nazwać? Nie wiem, jak to... Ja to będę nazywać na razie bank. Pracuj w tym banku. Nie wiem, możecie wy napisać, jak wy to nazywacie. Chociaż co ma zrobić, jak nikogo tu nie ma. Ale mam nadzieję, że nie grasz w pasjansa, jak są tu klienci.
Jak on w ogóle w to gra? Dobra, pasjansowe żarty, pasjansowe żarty, a tu nie ma produktów. To nie mogłem sobie pozwolić na wszystko, co chciałem. No to. Przecież jest człowiek od udzielania kredytów, co ty do mnie masz jakieś pretensje. Teraz tak. O, wszyscy się na chipsy rzucili i mam takie... O, teraz będzie w takie chipsy w puszkach, o. Tak to się nazywa. Ile już zeszło tych chipsów? No, na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Chyba pa, bo jeszcze złodziej jest. Pa.